Uważaj! To mogą być oznaki narcyzmu. To subtelne wzorce zachowań, które mogą głęboko ranić i zostawić trwałe ślady. Po pierwsze, nieustanna potrzeba podziwu. Często stawiają siebie w centrum uwagi, umniejszając osiągnięcia innych, byle tylko samemu zabłysnąć. Po drugie, wyraźny brak empatii. Twoje uczucia są ignorowane lub bagatelizowane. Kiedy cierpisz, oni nie potrafią lub nie chcą tego zrozumieć. Po trzecie, mistrzowska manipulacja. Używają pochlebstw, by cię zdobyć, a potem poczucia winy, by cię kontrolować. To emocjonalna huśtawka. Po czwarte, testowanie i łamanie granic. Mówisz nie, a oni słyszą spróbuj mocniej, ignorując twoje potrzeby. I po piąte, unikanie odpowiedzialności. To nigdy nie jest ich wina. Zawsze znajdą kogoś innego do obwinienia, często ciebie. Jeśli te wzorce brzmią znajomo, to ważny sygnał. Zapisz ten film, by do niego wrócić, lub udostępnij komuś, kto może tego potrzebować. Obserwuj po więcej wsparcia. Pamiętaj, rozpoznanie problemu to pierwszy krok do zmiany. Nie jesteś w tym sam a.